Dzień dobry, moi drodzy, witam się z Wami z ulicy Komedy i zapraszam Was do poznania mojej nowej oferty trzypokojowego mieszkania. W pełni urządzone, bardzo wygodne, funkcjonalne, a dookoła na osiedlu macie wszystko, co jest potrzebne do życia. Siłownie, klub mieszkańca, sklepy, kawiarnie i uwaga, piechotą kilka minut do pobliskiej nowej szkoły.